Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu, witam was w czwartym odcinku z serii Przebudowa od zera do chwały w Anglii. Zaczynamy szósty sezon naszej przygody. Przypominam, że w sezonie piątym w lidze zajęliśmy siódme miejsce. Czy to da nam przepustkę do europejskich pucharów? Za moment zobaczymy. Tutaj widzicie naszą sytuację budżetową. Jeśli trochę zmienimy suwaki, 43 miliony będą. Patrząc na podstawowy skład, wygląda to bardzo fajnie. Kilku piłkarzy jest na zgrupowaniach reprezentacji narodowych, no ale to myślę, że tylko na plus. Tutaj widzimy cele na ten sezon. Zobaczmy, czy jest w ogóle jakiś sukces międzynarodowy, bo dla mnie to jest najbardziej interesujące. Tak jest, mamy wygrać Ligę Konferencji, więc będzie debiut w europejskich pucharach. I sprzedajemy Alexa Robertsona, nie był mi potrzebny, a 40 milionów zdecydowanie się przyda. Tutaj widzimy sytuację w turnieju przedsezonowym. Trzecie miejsce bez tych podstawowych piłkarzy było naprawdę ciężko. Ostatecznie wygrywa Olympique Lyon, a nasz budżet to 79 milionów. No i widzimy tutaj przebieg Mistrzostw Świata. W grupie A awansuje Holandia i Włochy, w grupie B Meksyk i Francja, Rosja i Niemcy, tutaj widzimy Brazylia, Austria, Belgia, Czechy, Polska, Anglia, brawo, Portugalia, Norwegia, Szkocja, Szwecja, Argentyna odpada w grupie, a tutaj Polska niestety przegrywa z Belgią po heroicznym boju. Wyniki ćwierćfinałów. W półfinale wygrywa Holandia i Norwegia. W meczu o trzecie miejsce Włochy pokonują Portugalię, a w finale Holandia, Norwegię. A było blisko wielkiej sensacji. Potrzebujemy nowego lewego pomocnika, bo Coleman nie wiem, czy jest super przyszłościowy. Wytypowałem tutaj kilku, myślę, że interesujących kandydatów. Patrząc na nasz budżet, możemy na wiele sobie pozwolić. I kupujemy ostatecznie Angela Gomeza za 37,5 miliona. Oby śmigał na skrzydle jak marzenie. I tak wygląda nasz podstawowy skład przed pierwszą kolejką ligową. Któż to w tym sezonie będzie naszym rywalem? Zobaczmy. Brighton and Hove Albion. Zobaczmy, jak nam pójdzie. Pierwsza kolejka. I zwycięstwo 3-2. Tak jest. Nawet Pogba nas nie powstrzymał. Zostało nam 41 milionów. No i możemy jeszcze kogoś spokojnie kupić. Na pewno przydałby się też ktoś jako zmiennik, powiedzmy, na prawą stronę pomocy. No i kogo byśmy mogli kupić? Wytypowałem tutaj kilku kandydatów. Musah, Wilson i Tavernier. I ostatecznie zdecydowałem się na Yunusa Musaha. Amerykanin kosztował mnie 35 milionów na ławkę, jak znalazł. Utrecht, Bodo Glimt i Aberdeen to są nasi rywale w fazie grupowej Ligi Konferencji. Pierwsze miejsce jest naszym obowiązkiem, inny wynik to będzie kompromitacja. Hložek, jak widzimy, przechodzi z Lipska do Liverpoolu, Oyarzabal do Barcelony, a Pulisic do Wolverhampton. My zrobiliśmy dwa transfery, bo na tyle pozwolił nam budżet. W pierwszej kolejce wygrywamy z Utrechtem 2-0 w Lidze Konferencji. Jak będzie w następnych 1-1 z Aberdeen, toż to jest sensacja w Szkocji. No i czekamy na kolejne mecze. Wygrana z Bodo Glimt w Norwegii 3-1. Takie wyniki to ja właśnie lubię.
1-1 u siebie z Bodo. Oj, ten wynik nie napawa optymizmem. Coś za często tracimy punkty. Na szczęście w Holandii wygrywamy 2-1 z Utrechtem. Zostaje nam jeszcze jedna kolejka, 4-1 z Aberdeen. I to oznacza, że Sutton United w fazie grupowej ma pierwsze miejsce, drugi Utrecht. I to te dwie drużyny awansują dalej. No i taki wynik ma prawo nas satysfakcjonować. Siódme miejsce po 15 kolejkach. No czyli zajmujemy to miejsce, które zajęliśmy na koniec poprzedniego sezonu. Chciałoby się jednak zrobić krok naprzód i jednak przebić się trochę wyżej. Zobaczymy, jak to się wszystko ułoży. Najgorszą drużyną do tej pory jest West Ham United. Zobaczmy nasz podstawowy skład, który prezentuje się naprawdę dobrze. No i tutaj niestety kontuzja Justin Che wypada na 10 dni, ale w sumie mogło być gorzej. W rundzie wstępnej oczywiście nie bierzemy udziału, jako że zajęliśmy pierwsze miejsce, a nasz rywal Utrecht zagra ze Sportingiem. No i czas przenieść kilku utalentowanych juniorów do drużyny seniorów. Zaczynamy od McKenna, potem przenosimy Owena Coxa. No i to by było na tyle. Cox ma potencjał, by stać się wyjątkowym. Zobaczymy, czy uda mu się go zrealizować. No i czas na naszą przygodę w Carabao Cup. Jeśli chodzi o pierwszą rundę, to tutaj nas nie było. Za to w rundzie drugiej również nas nie było. Runda trzecia, czy już z naszym, tak jest, udziałem pokonujemy Nottingham. W rundzie czwartej dajemy radę Wolverhampton. Rochdale pokonany w ćwierćfinale, no i porażka w półfinale z Liverpoolem. I tak wygląda skład finału. Antony, jak widzimy, przechodzi do Chelsea w zimowym oknie. Isak do Atletico, a Szoboszlai do Real Madryt. My nie mieliśmy pieniędzy, więc nie przeprowadziliśmy tego trzeciego transferu. Tak prezentują się wyniki rundy wstępnej Ligi Konferencji i trafiamy w 1/8 finału na Rangersów. Myślę, że całkiem przyzwoite losowanie. No i czas na naszą przygodę w The Emirates FA Cup. W pierwszej rundzie nas nie było. Jeśli chodzi o drugą rundę, to podobnie. W rundzie trzeciej za to pokonujemy Huddersfield 2-0. Możemy spokojnie już przechodzić do rundy czwartej, gdzie nasza drużyna pokonała Southampton, więc nie musieliśmy grać powtórki. No i w rundzie piątej przegraliśmy z Barnsley po karnych, toż to sensacja, a w Szkocji wygrywamy z Rangersami 2-1 i u siebie też 2-1, 4-2 w dwumeczu i awansujemy do 1/4 finału Ligi Konferencji. Zobaczmy pozostałe wyniki, jakie się tutaj stworzyły. I w ćwierćfinale gramy z Granadą. To jest dobre losowanie. Szóste miejsce po 30 kolejkach, lekki progres w stosunku do 15 kolejek. Tutaj jak widzimy Leicester bardzo wysoko. Jeśli chodzi znowu o najgorszą drużynę, to nie jest to już West Ham, a Norwich City, czyli taka klasyka gatunku. A jeśli chodzi o podstawowy skład, no to widzicie, jak fenomenalnie się prezentuje. Granada pokonana na wyjeździe 1-0, a w meczu u siebie 3-2, 4-2 w dwumeczu i awansujemy do półfinału Ligi Konferencji Europy. Zobaczmy, kto tam jeszcze się znalazł.
Frankfurt, Lille i Roma, a my w półfinale zagramy z drużyną Eintrachtu Frankfurt. Jest to wyzwanie. No i tutaj trafił nam się ciekawy obrońca Oscar Gilbert. Widzicie jego potencjał 9-2 do 9-4. Jeszcze przenosimy Farmera. No i Gilbert ma potencjał, by stać się wyjątkowym i na pewno swoją szansę otrzyma. Remis we Frankfurcie 1-1. Oj, nie będzie łatwo w meczu u siebie, ale wygrywamy po dogrywce 3-2 i awansujemy do wielkiego finału Ligi Konferencji Europy. Zagramy tam z AS Romą, ależ to jest piękne przywitanie z europejskimi pucharami. Pierwszy występ i od razu finał. No i w ostatniej kolejce ogrywamy 3-0 Brighton, co oznacza, że mamy trzecie miejsce w Premier League, ależ niesamowity rezultat. Leicester mistrzem, drugi Manchester City, trzecie miejsce dla ekipy Sutton United. Zobaczmy jeszcze strefę spadkową, któż się tam znalazł, z kim nie zagramy w przyszłym sezonie. Norwich, Bournemouth i Fulham. Fernandes z Manchester United został królem strzelców. Jeśli chodzi o najlepszych asystentów, De Bruyne tutaj rządzi i dzieli. A w czystych kątach nasz bramkarz Jeffrey jest najlepszy. Przed nami finał 26 maja 2027 roku. Sutton United versus AS Roma. Czas na ten spektakl. Jedziemy po puchar. Ale jak widzimy, Roma ma podobne plany, a tutaj jeszcze kontuzja Bloxhama. Oj, ten mecz nie zaczyna się dobrze. Niby lekka kontuzja, ale nie możemy ryzykować. Ola Ofe pojawia się na boisku. Dobre przejęcie Romy. Starają się nas rozklepać 1-0 Thuram, ależ się Francuz zachował w polu karnym. No i niestety Roma wychodzi na prowadzenie. Ale my się nie poddamy, będziemy walczyć do samego końca. Wyrównanie. Ola Ofe, jak widzimy, była to świetna zmiana. Wymuszona, ale jednak opłacalna. No i dokonamy zmian, może rezerwowi wniosą coś do gry, rzut wolny. Centra i bramka, tak jest, Aziz, ależ to zrobił w polu karnym. Opłacało się go kupić z Paris Saint-Germain. Możemy jeszcze dobić Romę i to się udaje. Aziz po raz drugi. Jak widzimy, w tym meczu okazał się być kluczowym zawodnikiem. Ostatnia akcja nie przynosi rozstrzygnięcia, nie przynosi raczej zmiany rezultatu. I pokonujemy Romę 3-1. I pierwsze europejskie trofeum ląduje w naszej gablocie. Bloxham wypada na całe szczęście tylko na 5 dni. Evanilson został najlepszym strzelcem, czyli gracz Lille. Jeśli chodzi o asystentów, Dolberg, Guevara i Gomez najwięcej asyst, a Schubert rządził, jeśli chodzi o czyste konta. Tak wygląda na sam koniec nasz podstawowy skład. Ten sezon był niesamowity. Podium w Premier League. Do tego zwycięstwo w Lidze Konferencji Europy. Sezon marzeń. Tutaj widzimy Jeffrey Walker, Pike, Gomez, Lelevel, Elliott i Bloxham po 59 występów. Lelevel najlepszy strzelec, drugi Pike, trzeci Elliott. W asystach najlepszy Pike, drugi Lelevel, a trzeci Gomez. No i tutaj zaprezentuję wam, ile poszczególni piłkarze mieli występów. Jeśli ktoś was konkretnie interesuje, to jak zawsze zatrzymacie sobie filmik w odpowiednim momencie i możecie przejrzeć sobie statystyki danego zawodnika. Ten sezon był naprawdę niesamowity, jeśli chodzi o Sutton United.
Już to wspominałem, zwycięstwo w europejskim pucharze, do tego jeszcze podium w Premier League. Trochę zawiedliśmy wewnątrz angielskich pucharach, ale nie można wygrywać wszystkiego. No zostało nam sporo pieniędzy, jeśli chodzi o pensję. No i myślę, że moi piłkarze zdecydowanie zasługują na podwyżkę. I podnosimy pensję z 69 tygodniówki na 115. Olbrzymia podwyżka, ale mam nadzieję, że mnie za to nie zwolnią, bo zostały te widełki fajnie ustawione. Gautier odchodzi z naszej drużyny za darmo, był za mało wart, żeby opłacało się go sprzedawać. Tutaj 92 ocena menadżera na sam koniec. No naprawdę wiele celów udało nam się spełnić, między innymi zwycięstwo w Lidze Konferencji Europy. Do tego zakwalifikowaliśmy się aż do Ligi Mistrzów. I zobaczmy niższe ligi angielskie. Salford najlepsze w League 2. Zobaczmy też najgorszą drużynę, bo jak wiecie, zawsze mnie to interesuje. Tutaj Tranmere Rovers najgorsze. League One Rotherham wygrywa drugie miejsce Blackpool. A jeśli chodzi o najgorszą drużynę na trzecim poziomie rozgrywkowym, to jest to Newport County. I Championship Aston Villa i Brentford awansują. Widzicie, kto zagra w barażach. A jeśli chodzi o tą drużynę, która była ostatnia, to jest to Sunderland. No i zobaczmy puchary, których nie wygraliśmy. The Emirates FA Cup trafi w ręce Manchester United, Carabao Cup dla Liverpoolu. Przejdźmy teraz do europejskich. Superpuchar dla Stade Rennes ograli Real Madryt. Liga Europy dla Chelsea. No a tutaj Legia, widzimy, z Chelsea odpadła dopiero w ćwierćfinale. Wielki sukces polskiej drużyny i Paris Saint-Germain z Ligą Mistrzów. Zarząd chce oczywiście kontynuować współpracę. Jestem z tego powodu zadowolony. Zaczynamy sezon siódmy naszej przygody. Niech Sutton United wzniesie się na nowy poziom, bo zagramy w Lidze Mistrzów. W tych rozgrywkach, w których każda drużyna w Europie chce zagrać. No a nam to już jest dane w tym sezonie. Budżet olbrzymi, ponad 100 milionów, więc na pewno przeprowadzimy jakiś gwiazdorski transfer, bo jako drużyna, która wygrywa europejski puchar i zajmuje miejsce na podium w Premier League, dla nas nie ma transferów niemożliwych. No i widzimy tutaj cele na ten sezon. Szczególnie interesuje mnie sukces międzynarodowy i krajowy. Mamy być w półfinale Ligi Mistrzów i zakwalifikować się do UEFA Champions League. Myślę, że da się zrobić. Pierwsze miejsce w turnieju przedsezonowym, tym razem nie mieliśmy kadrowiczów, więc mieliśmy spokój. Wygrana w półfinale z Monaco i porażka z Interem w finale. A nasz budżet to 124 miliony. Przydałby się nam jakiś nowy środkowy pomocnik ofensywny, bo chciałbym lekko zmienić formację. Reina, Carvalho lub Chukwuemeka. Ostatecznie kupuję Giovanniego Reinę za 95 milionów z Real Madryt. Za rok wygasał mu kontrakt i wykorzystałem tą okazję. Bristol odchodzi do Romy za 17,5 miliona, bo nie był mi potrzebny. No i takie mam ustawienie. Będzie docelowo na trzech ofensywnych pomocników. Tylko jeszcze Pike musi zmienić pozycję. Zaczynam od meczu z Manchesterem United i w pierwszej kolejce z Czerwonymi Diabłami.
Przegrywamy 0-1 i jeszcze Gomez doznaje kontuzji. Oj, to nie jest dobry początek, wypada na 4 tygodnie. Oj, ten sezon ciekawie się zaczyna. Kelly sprzedany do Nottingham Forest za ponad 5 milionów. Jak widzimy, jego nazwisko nie występuje na koszulce i zmieniamy pozycję Angela Gomeza i niestety jego overall nie urósł. Wielka szkoda. Oferta 241 milionów za Elliota, ale on woli grać w Premier League. Zmieniamy pozycję Pajka i jego overall niestety nie wzrósł. No i tutaj Finley Coleman odchodzi do AS Monaco za 55 milionów. Nasz wychowanek niech się sprawdzi w ligę. Mamy 90 milionów, jeśli chodzi o następny transfer. Przydałby się nam kolejny środkowy pomocnik ofensywny, tym razem bardziej taki rezerwowy Carvalho albo Chukwuemeka. Ostatecznie kupuję Chukwuemekę. 45 milionów. Myślę, że wart był tych pieniędzy. Bayern, Salzburg i Lokomotiv. Myślę, że jest to grupa do wyjścia. Czy z pierwszego miejsca nie jestem pewien, ale powinno się udać. Damsgaard przechodzi do Barcelony, Dembele do Liverpoolu, a Gvardiol do West Hamu. To były najgłośniejsze transfery. My kupiliśmy Rejnę i Chukwuemekę, więc też było spoko. No i przenosimy piłkarzy do drużyny seniorów. Simons tutaj nam się trafił, więc ląduje w pierwszej drużynie, podobnie jak Hankook. A tych też w sumie możemy przenieść, bo dlaczego by nie? Hankook ma potencjał, by stać się wyjątkowym, ale w sumie ma dużą konkurencję na lewej stronie. Gardnera udało mi się wypożyczyć. Ile ja czekałem, żeby kogoś wypożyczyć? Oj, długo. I w pierwszej kolejce pokonujemy Bayern Monachium 2-1. Idealny początek, ale przegrywamy w Moskwie. Co tutaj się stało? Jeszcze oni z Wawrzyniakiem nas pokonali. Wow. W Salzburgu na szczęście wygrywamy 2-0. Jak będzie w rewanżu u siebie? Wygrana 4-2. Tak jest, to jest dobry prognostyk. Mamy już 3 zwycięstwa w fazie grupowej. Porażka niestety w Monachium z Bayernem. Oj, to może nam skomplikować lekko plany. Remis u siebie z Lokomotivem Moskwa. I to oznacza, że Sutton United w grupie zajmuje trzecie miejsce. Trzecie miejsce, pierwszy Lokomotiv, sensacja niesamowita. Drugi Bayern. My spadamy do Ligi Europy. Nie tak to miało być. Ale za to w Premier League drugie miejsce po 15 kolejkach to wygląda naprawdę obiecująco. Do Manchester City jeden punkt straty, więc Leicester za to zawodzi na całej linii. Mistrz Anglii na 12 miejscu, Nottingham na ostatnim. A jeśli chodzi o podstawowy skład, to ta zmiana formacji była kluczowa. Zagramy z Reims w rundzie wstępnej, jak widzimy Liverpool, Real Madryt też tutaj grają, więc na pewno będzie ciężko. Musacha sprzedaje do Nicei za 45 milionów, no bo nie był mi potrzebny. Mam 82 miliony i chcę wykonać ostatni dla mnie dostępny transfer. Teraz przydałby mi się jakiś nowy środkowy pomocnik. Mimo iż Aziz jest niezły, to chciałbym kogoś ciekawszego w przyszłości. Charlie Patino wygląda dla mnie dobrze. I ostatecznie kupuję go za 50 milionów. Aziz sporo nam dał, ale teraz czas na czas Patino.
No i widzimy, Solomon przechodzi do Liverpoolu z Nicei, następnie Rovella do Atletico i Raspadori do Leeds United. My kupiliśmy Patino, a sprzedaliśmy Musaha. No i wygrywamy z Reims 2-0. To jest naprawdę dobry wynik w meczu wyjazdowym, 1-1 u siebie. I spokojnie przechodzimy tą rundę wstępną. Tutaj widzimy, Real niszczy Fiorentinę, Liverpool ledwo, ledwo pokonuje PSV i w 1/8 zagramy z Bayerem Leverkusen. Mogło być lepiej, mogło być gorzej. To nie jest losowanie marzeń. Nasza przygoda w Carabao Cup. Zobaczmy, jak to się prezentowało. Tutaj nas nie było. W rundzie drugiej, no też nas nie było. Za to w rundzie trzeciej pokonaliśmy ledwo, ledwo Northampton po rzutach karnych, to dobrze nie wróży. Blackburn też ledwo, ledwo po karnych. W ćwierćfinale Leeds po karnych, w półfinale Tottenham i w finale zagramy z Manchester United, więc czas na finał Carabao Cup. Liczy się tylko trofeum w natarciu Sutton United i bramka, tak jest, blok sam. Świetne zachowanie Walijczyka w polu karnym. I prowadzimy od 54 minuty. Aziz pojawia się na boisku i inni też zawodnicy. Zespołowa akcja 2-0, blok sam niezawodny w tym meczu. 79 minuta, Sutton United rządzi i dzieli. A 2-0 za mało, 3 to lepiej wygląda Elliot, tak jest. 86 minuta i pewny triumf naszej drużyny. Ostatnia akcja meczu zakończona. Wygrywamy 3-0 z Manchester United w finale Pucharu Pasztetowej, ale nawet takie trofeum warto zdobywać. No i widzimy, Greenwood został królem strzelców. W asystach Sterling i Lalevelen najlepsi, a w czystych kontach Cortez i Jeffery. Z Leverkusen u siebie remisujemy 0-0, a w rewanżu wygrywamy 2-0 i awansujemy do ćwierćfinału Ligi Europy. Tak, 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 to nam się udało. I widzimy pozostałe wyniki 1/8 finału. Czy były jakieś sensacje? No nie za duże, a my trafimy na Real Madryt w ćwierćfinale. Oj, to nie jest dobre. Waters wypożyczony do Espanyolu, oby mu się tam wiodło. Po 30 kolejkach jesteśmy liderem, drugie miejsce Chelsea, odrodzenie Leicester z 12 na trzecie miejsce. Cóż za powrót Lisów. Jeśli chodzi o najgorszą drużynę na chwilę obecną, to jest to niezmiennie Nottingham Forest. I popatrzmy na podstawowy skład. Tak wygląda przed meczem z Real Madryt. 2-1 u siebie z Królewskimi. Jak będzie w rewanżu w Madrycie? 1-0, 3-1. Nie taki wilk straszny, jak go malują. Eliminujemy Real Madryt. Roma eliminuje Liverpool. Nie ma już faworytów. I w półfinale zagramy z Napoli. Będzie ciekawie. No i nasza przygoda w The Emirates FA Cup. W pierwszych dwóch rundach oczywiście nas nie będzie, więc emocje zaczynają się dopiero od rundy trzeciej, gdzie pokonujemy Blackburn 2-1. Tym razem karne nie były potrzebne. Przejdźmy do rundy czwartej. I tutaj pokonujemy West Ham 1-0. Więc dla nas nie istnieje taka powtórka meczu, więc dobrze. W rundzie piątej daliśmy radę Crystal Palace. W rundzie szóstej Stoke City.
W półfinale przegrywamy z United, więc zemścili się za Carabao Cup, a u siebie pokonujemy Napoli 2-1. W rewanżu niszczymy ich 4-1, 6-2 w dwumeczu. I w finale Ligi Europy zagramy z Romą. Powtórka z rozrywki. Oby się to potoczyło podobnie, bo Roma to rywal, który ewidentnie nam leży. W ostatniej kolejce pokonujemy Arsenal 2-1, co oznacza, że Sutton United zajmuje pierwsze miejsce w Premier League. Tak jest, Mistrzostwo Anglii. W siódmym sezonie Manchester United drugi, City trzecie, Chelsea czwarta, Leeds, Leicester ostatecznie na ósmym miejscu, a spada Stoke, Aston Villa i Nottingham Forest. I jak widzimy, Lelewelen królem strzelców, brawa dla Walijczyka, Pike najlepszym asystentem, a w czystych kątach rządzi znowu Jeffery. Cóż to jest za bramkarz? No i czas na finał Ligi Europy, oby potoczył się jak w sezonie szóstym finał Ligi Konferencji. Wszystko w naszych rękach i nogach. Pokonajmy Romę po raz kolejny. No i jak widzimy, atakujemy i bramka, tak jest. Blok Samon nie zawodzi w ważnych momentach i daje nam prowadzenie w 9. minucie. A 1-0 to za mało, 2-0 wygląda lepiej, Elliot, 13 minuta. My po prostu robimy, co chcemy na boisku. No i dokonamy zmian, niech też rezerwowi dostaną swoją szansę. Roma w natarciu, Robertson gol, niestety świetne uderzenie naszego byłego zawodnika, oby to nie oznaczało za moment wyrównania. Ostatnia akcja tego meczu, nie, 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 nie będzie wyrównania. Mimo iż Robertson zdobył bramkę, to była bramka na otarcie łez. Dwa razy w dwóch finałach pokonaliśmy Romę, raz w finale Ligi Konferencji Europy, a raz w finale Ligi Europy. Dwa trofea z rzędu w europejskich pucharach. Piękna historia pisze się na naszych oczach. Thuram najlepszym strzelcem, Pike najlepszym asystentem, a Silva najlepszym bramkarzem. No i tak wygląda nasz podstawowy skład. Na sam koniec rozgrywek. No naprawdę te overale muszą robić wrażenie. A jeśli chodzi o występy, najwięcej Jeffery, Che, Mills, Lelewelen, Bloxham i Elliot po 64. Najwięcej bramek Lelewelen, drugi Bloxham, a trzeci Elliot. W asystach rządzi Lelewelen wraz z Pike'iem, a trzeci Reina. No i tu zobaczcie sobie poszczególnych zawodników. Chałupniczak to taki nasz oczywiście solidny rezerwowy. No trzeba mieć ten polski akcent na ławce, no przecież jest polska szkoła bramkarzy, więc jakbyśmy mogli nie mieć Polaka na ławce. Chałupniczak w jednym z sezonów zagrał, a tak poza tym to po prostu ogrzewa ławkę, zgarnia przyzwoite pieniądze i poprawia morale w zespole. No bo jednak warto mieć takiego atmosfericia, który zawsze podbuduje morale. Może nie nazywa się Peszko, ale również daje radę. No i tutaj widzimy, zostało nam sporo pieniędzy na pensję. Nasi zdobyli Mistrzostwa Anglii, do tego dołożyli Ligę Europy, więc czas na podwyżki ze 130 na ile? Na 200. No teraz to już płacimy na kosmicznym poziomie i chyba dla nas już nie ma transferów niemożliwych. Widzimy wielu Anglików, no i pojedynczy Walijczycy dostali powołanie do reprezentacji.
Pomyliłem w sumie w pewnym momencie Bloxhama, nazwałem go Walijczykiem, on jest Anglikiem. No wybaczcie, taka lekka pomyłka. Oczywiście ten nasz drugi napastnik, Elliot, jest Walijczykiem, a Bloxham to jednak Anglik. No ale takie pomyłki się zdarzają. Colchester najlepsze w League 2. No i zobaczmy najgorszą drużynę, czyli taka klasyka gatunku, jeśli chodzi o te niższe ligi. Tutaj Hartlepool najgorsze. W League One najlepsze Derby County, drugie miejsce Sunderland, więc wracają do Championship. A jeśli chodzi o najgorszą drużynę, to jest to Mansfield Town. I Championship Blackburn i West Ham wywalczyły awans, między innymi Norwich i Bournemouth w barażach, a z ligi na ostatnim miejscu spada Ipswich Town. No i zobaczymy puchary, których nie wygraliśmy. The Emirates FA Cup trafia w ręce Manchester United. Jeśli chodzi o Super Puchar, Paris Saint-Germain ogrywa Chelsea. Liga Konferencji Europy dla Sewilli, nowi królowie tych rozgrywek, i Liga Mistrzów dla Barcelony. Odrodzili się, jak widać, po latach. Zarząd chce kontynuować z nami współpracę. W sumie się nie dziwię. Zdobyłem w tym odcinku Ligę Konferencji, do tego dołożyłem Ligę Europy, Carabao Cup, no i oczywiście Mistrzostwa Anglii. Fenomenalnie rozwija się ta przygoda z Sutton United. Musimy jeszcze tylko zwojować Ligę Mistrzów, no i ta seria wtedy będzie mogła być zakończona, ale do tego jeszcze nam trochę potrzeba, bo jak widzieliście, na razie w Lidze Mistrzów to zawiedliśmy na całej linii. A jeśli chodzi o następny odcinek z tej serii, to pojawi się na kanale 7 lutego, więc z tego miejsca zapraszam Was już serdecznie, a za tydzień będzie przebudowa klubu z Ekstraklasy, jakiego to jeszcze nie zdradzam. Za ten odcinek bardzo Wam dziękuję, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych materiałach.